Dzień dobry wszystkim. W dzisiejszym odcinku chcę Wam zaprezentować B M W F dziesięć. Taki Batman style. Zobaczcie sobie. W ogóle samochód jak przyjechał do nas do warsztatu, to wujek myślał, że to M K i powiem Wam, że rzeczywiście wygląda jak M-Power. Jak Wam się podoba? Także ma takie smaczki właśnie Batmana. Tutaj zobaczcie sobie jeszcze z tej strony. Tutaj dokładnie jest napisane Batman, żeby nie było wątpliwości. Także tak to wygląda. W samochodzie zrobiliśmy tutaj taki grubszy przeglądzik, grubszy przegl-, serwisik. Zapraszam Was na przejażdżkę i opowiemy z Kamilem, co tutaj takiego w aucie wykonaliśmy. A jak Ci się w ogóle podoba ten Batman?
Mi się podoba stylistycznie jak najbardziej. Znaczy, nie wiem, czy te znaczki, osobiście znaczki M bym może tam zlikwidował, ale tak to generalnie sama stylistyka i, i zamysł Batmana to mi się podoba. W ogóle mi się podobały F dziesięć też w sedanie, więc, więc tak. <laughs>
No ładna jest, tak? To, to prawda. Jakieś w kombi nie przypadło mi tak do gustu, tak fest. Ale F dziesięć w sedanie super. Jeszcze w takiej właśnie stylistyce, w M-pakiecie. No to kurde, robi robotę.
Mm.
No tutaj ktoś poszedł też na grubo, bo wydech też przerobił, nie?
No tak.
Cały. No dobrze, to może opowiemy, co tutaj robiliśmy tak na dzień dobry. Pan był ogólnie umówiony na wymianę panewek, na taką czynność serwisową, powiem tak. Samochód ma przejechane dwieście dziesięć tysięcy kilometrów, ale doszły jakieś tam rzeczy. Jak pan przyprowadził, doszła pewna lista, świecił się czek i Kamil wam opowie, co tam było. <laughs>
Świecił się czek i po prostu były problemy z wypadaniem zapłonu na jednym cylindrze i tutaj ktoś już z tym walczył i generalnie miało być tam, coś tam już miały być jakieś rzeczy powymieniane i tak dalej, a okazało się, że to, co miało być wymienione, podmieniane i sprawdzane, Yy, okazało się, że
Jest stare po prostu.
tak, znaczy no nie wiem, czy to było wymienione, czy ktoś po prostu podmieniał i sprawdzał coś takiego. Cewki, no ale okazało się, że jednak cewka, no. Także to taki przypadek, że dosyć często się zdarza, że ktoś do nas przyjeżdża i mówi, że to było robione, to nie musicie tego sprawdzać, a my sprawdzamy milion rzeczy naokoło, zamiast zacząć od tej rzeczy, która była sprawdzona, bo byśmy od tego zaczęli i się okazuje, że marnujemy od groma czasu, a, a przyczyną było to, co byśmy zrobili na samym początku.
Zresztą dzisiaj też miałem taką e, diagnostykę, gdzie wyrzuciło drugi cylinder. Ewidentnie cewka do wymiany, tak? No wyjmuję cewkę, patrzę, nowa cewka, no N G K. Dobra, podgiąłem pin, żeby po prostu mieć pewność. Dalej to samo. Mówię, dobra, wkładam nową cewkę, słuchajcie, jak ręką odjął, samochód zasuwa. I tutaj y, może ktoś na używaną podmieniał, może miejscami. Słuchajcie, nie wnikamy. W każdym razie operacja się udała, wjechaliśmy autem, wujek zrobił, wymienił panewki. O, coś tam. Od razu w tym miejscu zachęcam do oglądania odcinków A C S Dzień jak co dzień, bo tam y, było szczegółowe, y, szczegółowa naprawa tego samochodu i cały serwis, więc y, dowiecie się, jak to wyglądało. Y, tym autem pojechałem w piątek na ustawienie geometrii i wyrzuciło czek. Y, no dobra, wróciliśmy z geometrii, Kamil zrobił diagnostykę i co tam wyrzuciło?
Sondy.
No, sondę za katalizatorem.
Sondy, błąd sond.
Dzisiaj rano wujek sondę wymienił, skasowaliśmy błąd. Ja już odpalałem parę razy ten samochód, błędu nie ma, czek się nie świeci, także jesteśmy na jeździe testowej. Rozgrzejemy samochód i troszeczkę mu damy popalić. Taki samochód lubi, nie?
No.
Jak mu się przyciśnie, prawda? Zresztą musimy zobaczyć, czy, ta, czy ten zapłon nie będzie wypadał, czy wszystko jest w porządku, czy nie ma niepożądanych jakichś dźwięków, innych rzeczy, także lecimy. Później jeszcze posłuchacie sobie układu wydechowego. To weź, Kamil, tam widzom powiedz, co, co robiliśmy. No tych pozycji jest dwadzieścia trzy, bo na pewno jesteście ciekawi, ile taki serwis kosztuje. Od razu chcę wspomnieć, yy, znaczy zaznaczyć, że tutaj w tym silniku panewki są klasyfikowane i bez yy, odczytania numerów i znaków, które są na wale korbowym, tak naprawdę nie zamawiamy panewek. Panewki zamawiamy dopiero po odczytaniu yy, numerów, bo do każdego wału korbowego mogą być inne panewki.
No tak. To od razu mogę dodać, że to był, to jest, to jest X-Drive, więc Do zdjęcia miski trzeba było tam rozebrać przedni dyfer i tak dalej, półosie wyjąć i od razu uszczelniacze były wymieniane. Także są tutaj uwzględnione, no to i olej.
I olej, i olej do dyfra, tak.
No to mówię, tak? Olej silnikowy i, i filtr, no to wiadomo. Jakaś tam uszczelka, komplet śrub aluminiowych, misy olejowej, pierścień uszczelniający, o-ringi jakieś, uszczelniacze, pierścień montażowy, no robota, wiadomo, geometria, panewki, cewka, olej do dyfra, sonda i olej do wspomagania.
Tak jest. No i wynik jaki?
Wynik osiem tysięcy osiemset czterdzieści złotych.
Tak jest. I od razu zaznaczam, że są to ceny brutto, żeby nie było wątpliwości. No, temperaturka idzie w górę ładnie, także pomału rozgrzewamy. On w ogóle tak minimalnie gdzieś tam na zimno sobie troszeczkę inaczej pracuje, bo teraz nie zauważam tych problemów takich, wiesz?
Mhm.
Tylko słuchajcie, tutaj jeszcze pan ma zrobiony program, więc e, po prostu też do końca nie jesteśmy w stanie diagnozować takie samochody. Ale zobacz, z wysokiego y, biegu przyspieszam, y, wcześniej jak to robiliśmy, no to od razu wywalało, nie?
Mhm.
Także chodzi wszystko fajnie. Tutaj są jeszcze dodatkowe modyfikacje, czyli ten cały układ dolotowy jest zamieniony z plastikowego na taki customowy metalowy, bo tutaj bardzo często w tych silnikach pękał plastik, no i po prostu auto nie miało mocy.
Ta rura przed przepustnicą, tak?
Tak, dokładnie, ta rura przez, przed przepustnicą. No dobra, silnik rozgrzany, to zaraz mu tutaj przyciśniemy sobie.
Ale trafiliśmy, co?
Trafiliśmy, tak, bo ten pociąg. No ja to szanuję. No i co? Wygląda na to, że wszystko jest w porządku, nie?
No.
Jak to wyglądało z zewnątrz? W środku lepiej chyba brzmi, co?
Głośny i, i słychać, wiesz, upust.
Tak, bo to wiesz, ten blow-off słychać, jak sobie upuszcza. No dobra, mam nadzieję, że wam się auto podoba. Piszcie tam w komentarzach, czy wam się podoba. Pamiętajcie o lajkach, subach. I my sobie jedziemy do warsztatu. Bierzemy się za następne auta. A wam życzymy wszystkiego dobrego.